Dzień dobry, kochane wodniki. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego z okazji Waszych urodzin. To jest dodatkowe czytanie dla Was. Czytanie typu wybierz kartę. Będziecie mieli do wyboru trzy opcje. I to jest pytanie, to jest rozkład mówiący, co jeszcze się dla Was szykuje poza tym głównym czytaniem, jakie są jeszcze energie obecne dla wodników, które, no właśnie, które teraz mają urodziny, czyli dla wodników słonecznych. W sumie ascendent też sobie może sprawdzić to czytanie, ale myślę, że ono jest najbardziej dla tych osób, które mają słońce w wodniku. Będę wyciągać dwie karty, czego można się spodziewać. Pod spodem jedną lub dwie karty mówiące o tym, jak to się ma do tego, co jest w tej chwili, żeby można było bardziej się połączyć z tym, tak, które czytanie jest dla mnie. Oczywiście ja Wam zalecam intuicyjnie wybrać, która kubka Wam będzie najbardziej odpowiadać. Może jakieś kamienie na nich położę, żeby Wam było łatwiej się połączyć z tą wibracją. Ok, to teraz rozłożę karty i zaraz wracam. Ok, mam już rozłożone trzy opcje. Przyjrzyjcie się im. <laughs> Która Wam najbardziej rezonuje, która wydaje Wam się dla Was, która najbardziej do Was pasuje. Możecie sobie spauzować to czytanie, poczuć, co Wam najbardziej pasuje. Ok. I zaczynamy. Opcja numer 1. Zabiorę kamyczki. Co przynosi ten czas? <laughs> Cierpliwość. Upór i cierpliwość. To jest bardzo konsekwentna energia, która po pierwsze czeka na zakończenie cyklu, tak? I upiera się przy swoim, konsekwentnie coś robi albo konsekwentnie czegoś nie robi. Jednocześnie następuje tutaj proces oceniania, czy warto. <clears throat> Czy ta moja nieprzejednana postawa przynosi jakiś efekt? Czy to jest to, o co mi chodziło? Jakie to plony przynosi? Jakie to ma połączenie z tym, co jest teraz? <coughs> Cztery kielichy. Cztery kielichy mówią o jakimś rozczarowaniu, o tym, że może być tak, że żeby właśnie wykazać się tą cierpliwością, konsekwencją, lojalnością, wcześniej coś odrzuciliście, coś, co was kusiło, więc to jest takie jeszcze bardziej tutaj wzmocnione <coughs> poczucie, że No, mam to, co mam, może nie jestem tym jakoś super usatysfakcjonowany, usatysfakcjonowana, ale tak wybrałam, tak wybrałem i tego się będę trzymać, tak? Tu jest taki duży upór. I to fajnie rezonuje z tym czytaniem głównym dla wodnika, bo to jest jakby podkreślenie tej energii, tak? Więc jeżeli jesteście w tej pierwszej grupie, to myślę, że będziecie mieli dużą łatwość wytrzymania w czymś, w jakimś postanowieniu. I myślę, że ta energia, którą tutaj widać, takiego może właśnie rozczarowania, niezadowolenia, niepewności, czy ja dobrze robię, że zostaję w tym, że się nie angażuję w nic nowego na przykład, tak, że nie rzucam tego. Ona może zostać wynagrodzona w dłuższym czasie. Tak to odczuwam. Opcja druga, jeśli wybraliście opcję drugą. O, jak pięknie. <laughs> Tutaj jest emfaza na ten aspekt formy i ta forma jest darem dla świata. To jest bardzo przyjemna energia twórczości, moim zdaniem. Więc w tym miesiącu możecie mieć takie poczucie, że zaczynacie coś nowego i że to jest wam dane z góry, tak? Że to jest błogosławione, że to właśnie przyczynia się do tego, że budujecie lepszy świat, świat, który jest piękniejszy, świat, który jest wypełniony nadzieją, miłością, spełnieniem i światłem. To jest piękna, piękna inspiracja. Takie połączona z poczuciem odnalezienia się w świecie, tak? Bo czasami jest tak, że coś zaczynamy robić nowego, ale mówimy sobie, ale właściwie po co ja to robię? Czemu to służy, nie? Tutaj takich wątpliwości nie ma. To jest wodnikowa, bo to jest karta wodnika, natchniona energia, mówiąca, oto jest przede mną jakiś cel i ten cel służy nie tylko mi, ale wszystkim. Dzielę się tutaj tym, co mam najlepszego i na poziomie materialnym, i na poziomie duchowym. Szczególnie na poziomie materialnym możecie to odczuwać, tak? Że macie taką chęć włożenia w coś rąk i naprawdę zadziałania, wytworzenia czegoś konkretnego. Jakie to ma połączenie z tym, co jest teraz? Zobaczcie, może to być coś, co Wam <laughs> bardzo długo na przykład spędzało sen z powiek, albo czuliście, że nie jesteście gotowi, tak? Albo towarzyszyło temu bardzo duże napięcie psychiczne. Mam wrażenie, że dla Was w tym miesiącu nastąpi bardzo, bardzo duża ulga, że to są jakieś bóle porodowe <laughs> idei, która w końcu wychodzi na jaw tutaj i naprawdę uskrzydla. Także jest duży, duży spadek ciśnienia, tak to odczuwam dla tej grupy. Duża ulga.
Duża ulga i bardzo takie twórcze wykorzystanie wcześniejszego napięcia, czy też pracy umysłowej, bo to czasami jest po prostu praca umysłowa, to nie zawsze musi być karta stresu i nieradzenia sobie i rozpętanego umysłu. Może, ale nie musi. Tak czy siak jest tutaj piękne rozwiązanie tego napięcia. I grupa trzecia. Piękna, też piękna energia współpracy, wspólnotowej radości, sukcesu wspólnego. 6 denarów. To też jest mocno ziemska karta, to jest z kolei księżyc w byku, czyli takie przyczynianie się do tego, że ten codzienny świat lepiej funkcjonuje, jest łatwiejszy, jest lepiej do nas przystosowany. To jest jakieś służenie ludziom, mam wrażenie, tak? Możecie mieć potrzebę takiego działania, w którym wspieracie innych i inni są za to wdzięczni i mają powody do radości. I to jest wspólne tworzenie sukcesu. Jakie to ma połączenie? Mhm. To jest jakiś wasz pomysł, jakaś wasza oferta, z którą wychodzicie do szerszej grupy. To jest poryw serca też, mam wrażenie. Czyli dla was jest taki, się mówi, że dostajemy prezenty urodzinowe. Ja bardzo lubię dawać prezenty urodzinowe. To jest taki prezent urodzinowy dla świata od was, mam wrażenie. Że wyszliście z czymś i to się spotyka, myślę, ze zrozumieniem, z chceniem. Spotyka się to z wzajemnością i następuje tu jakiś efekt taki synergiczny. Dzięki temu, że inni ludzie są w to włączeni, to tej radości, miłości, tego otwartego serca, tej oferty robi się więcej, jest ona cenniejsza. Także bardzo piękna, fajna energia wspólnotowa, taka bardziej tutaj. Także nie bójcie się wychodzić z tymi swoimi pomysłami, nie? Ta karta też Was do tego zachęca, żeby przedstawić to gdzieś tam szerzej, żeby to nie leżało w szufladzie. Cokolwiek macie, co Wam się wydaje wartościowe, to warto to teraz pokazać i patrzeć, co się dzieje. <laughs> Bo może się dziać coś bardzo, bardzo fajnego właśnie na poziomie przyjaźni, wspólnoty, społeczności. Także śmiało idźcie z tym na zewnątrz i do ludzi. Ok. To jeszcze raz wszystkiego dobrego Wam życzę, wodniki. Z okazji urodzin nie tylko. Niech Wam się pięknie dzieje w lutym. W kolejnych miesiącach też, ale w lutym szczególnie. Miłego świętowania. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.